Właśnie. Emocje w biznesie. Czy one będą wysokie, będą niskie, czy będziemy podchodzić do biznesu emocjonalnie, mniej lub bardziej, strach, różne decyzje. Z tym się nieraz będziemy spotykali w trakcie funkcjonowania tego, co będziemy tworzyć jako biznes, co będziemy jako ludzie budować. I właśnie chciałbym powiedzieć o kilku rzeczach związanych z tym, w jaki sposób emocje mogą wpłynąć na wasz biznes i w jaki sposób móc sobie z tym wszystkim poradzić. Witam serdecznie. Ja się nazywam Szymon Niestryjewski, jestem właścicielem kilku przedsiębiorstw, uczę przedsiębiorczości, pomagam biznesom w tym, aby te biznesy się rozwijały. Bazuję głównie na moich doświadczeniach, na rzeczach, które jeszcze pamiętam, o ile pamiętam, ze szkoły, ze studiów. Nie ukrywam, że to było już dość dawno temu. Sam czasami się sobie dziwię, ile to było lat, ale to było. Natomiast w większości moje doświadczenia czy rzeczy, z którymi się spotykam na co dzień, to jest to, co staram się przekazać do moich klientów. Również mój background jest tak naprawdę backgroundem z rodziny, gdzie był prowadzony biznes, więc te wiadomości są przekazywane z pokolenia na pokolenie i patrząc z perspektywy dzisiaj, czasami 30 paru lat, czy tam nawet 40, widzę, że wiele się nie zmieniło w niektórych z tych kwestii. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym właśnie powiedzieć na temat emocji, ponieważ wczoraj miałem bardzo fajną rozmowę z jedną z osób, która mi powiedziała, czy ty podchodzisz emocjonalnie do tego, co robisz. Okazuje się, że moje emocje w biznesie już są dużo, dużo niższe niż one były czas temu 6, 7, 8, 12 lat temu. Te emocje spadły z kilku powodów. Tak naprawdę na dzień dzisiejszy podejmowane decyzje, które gdzieś się podejmuje non-stop, są to decyzje w skali mikro i mikrozarządzania, czy makro związane z tym, że musimy podjąć jakieś dużo ważniejsze decyzje w biznesie, one już się spłaszczyły. Już nie ma czegoś takiego, że są bardzo nerwowe, bardzo radosne. Więcej radosnych jest, więcej jest tego zadowolenia niż tej nerwowości. Jest to oczywiście zawsze powiązane z tym, że im dłużej pracujemy, im dłużej prowadzimy biznes, tym łatwiej sobie z tymi rzeczami będziemy radzić. Będziemy sobie radzili z rzeczami, które nie są dla nas fajne, z tymi emocjami, które nie są dla nas fajne, w sposób taki, że będziemy to kontrolować oraz nie będziemy tego kontrolować, tak? Mamy jakby dwie rzeczy, bo te rzeczy, które jesteśmy w stanie skontrolować, typu, nie wiem, wiemy, że przyszedł do nas mail, którego treść nie jest dla nas fajna, to w momencie, jak już jesteście doświadczoną osobą w biznesie, nie podchodzicie do tego emocjonalnie, bo nie odpisujecie na tego maila od razu. Na tego maila ja osobiście podchodzę tak, że piszę go 2, 3, 4 razy. Czasami odpowiedź na tego maila przesyłam do paru osób, które ze mną współpracują, aby one dały pogląd, czy dały światło do tego, co ja napisałem i co napisała druga strona. Więc, a kiedyś było prawdopodobnie tak, niejednokrotnie to pamiętam, że na tego typu sytuacje reagowałem bardzo, bardzo emocjonalnie, denerwując się i starając się odpisać czy załagodzić daną sytuację tu i teraz i bardzo szybko, co nie było do końca najlepsze, aczkolwiek wtedy na tamten okres czasu wydawało mi się tym idealnym rozwiązaniem, że ja muszę teraz wkroczyć superbohater i rozwiązać jakiś pewien problem, albo niejednokrotnie, to co też tutaj widzę, jakby podbić swoje ambicje, podbić swoje ego, co jest też złą rzeczą w prowadzeniu biznesu. Więc przede wszystkim w momencie, kiedy biznes właśnie będziecie prowadzić już latami, będziecie dostrzegać te rzeczy, że okej, coś takiego się wydarzyło, wiesz, w jaki sposób to zareagować, nie wiem, idziesz zrobić kawę, idziesz na spacer, zostawiasz to na drugi, trzeci dzień do tego, żeby na to odpowiedzieć i tym samym te emocje zaczynają opadać i masz większy dystans do tego, co robisz i w jakiej formie będziesz odpowiadać drugiej stronie. Więc to jest przede wszystkim ta jedna z tych cech. Druga z cech, która wiąże, wiadomo, każdy początkujący biznes, a nie daj Boże biznes, który początkuje i jest obarczony różnego rodzaju kredytami, które trzeba spłacać i oczywiście powiązać wszystkie przychody z pieniędzmi, które wychodzą i wydatkami firmy, no to jest zawsze ten stres także i finansowy, gdzie tutaj się boimy, gdzie brakuje pewnego bezpieczeństwa w wielu przypadkach i tym samym tak naprawdę powinniśmy budować bardzo szybko pewną poduszkę bezpieczeństwa w firmie, abyśmy nie musieli się obawiać i podejmować decyzji zbyt szybko pod wpływem jakby presji finansowej.
Więc tym samym w momencie, kiedy wasze przedsiębiorstwo będzie miało coraz większą swoją poduszkę finansową, coraz większą ilość pieniędzy na koncie czy środków takich, po które możecie sięgnąć, a one będą zabezpieczeniem dla firmy na funkcjonowanie na 3, 4, 5, 6 miesięcy, to będziecie mieli dużo spokojniejszy sen, dużo spokojniej będziecie zarządzać firmą i dużo spokojniej będziecie podejmować decyzje. Czyli te pieniądze, one łagodzą wasze emocje oraz łagodzą wasze decyzje, które będziecie podejmować, bo właśnie tych decyzji nie będziecie podejmować pod wpływem emocji i na szybko, bo to jest, niestety nie jest to dobry doradca w biznesie, a mianowicie szybkość. Kolejną rzeczą, którą każdemu zalecam, aby miał plan. Plan w firmie, plan do tego, co chce osiągnąć, w jakiej formie będzie chciał iść. I nie ukrywam, że dodatkową jakby składnią tego planu jest również przygotowanie cash flow i znanie swoich liczb. A mianowicie niejednokrotnie możecie być pod właśnie wpływem presji, że nagle się okazuje, że firma jest na minusie, bo robicie rozliczenia z reguły wstecz, czyli to, co się już wydarzyło i się okazuje, że firma ma stratę, że firma ma właśnie minus i trzeba pieniądze gdzieś tam skądś znaleźć. Natomiast jeżeli będziecie znali dobrze swoje liczby, będziecie mieli dobrze zaplanowany cały cash flow, budżet, będzie wszystko wam się zgadzało, to będziecie oczekiwać i wiedzieć, że na przykład dane miesiące w roku, one będą słabsze i w tych miesiącach nie będziecie generowali dochodu, tylko będziecie generowali stratę, a ta strata będzie pokryta ze środków takich czy innych, czy będziecie mogli przedłużyć płatności, bo te płatności wejdą Wam w innym okresie czasu, czy sprzedaż będzie rosła w innym okresie czasu, co pokryje Wam straty. Czyli tym samym właśnie uspokoi Was, a nie, że będziecie patrzeć w kalendarz i Boże, nie mam pieniędzy, a przychodzi ten dzień, który muszę zapłacić za jakiś tam, nie wiem, podatek, muszę zapłacić pracownikom, muszę zapłacić za wiele innych rzeczy i będzie w tym momencie problem. Jeżeli to będzie dobrze rozłożone, dobrze zaplanowane, to będziecie się spodziewać, że w okresach słabszych w roku, bo nigdy nie jest tak, że firma ma cały rok fantastyczny, zawsze będzie okres, kiedy jest lepszy, zawsze będzie okres, kiedy jest gorszy. Więc w momencie, kiedy dojdziecie do tego gorszego okresu, a tak jak mówię, to przede wszystkim przy firmie nowej, która dopiero co startuje, bo dla firm, które mają już 6, 7, 8 lat lub więcej, takie sytuacje raczej się nie zdarzają, żeby wychodziły jakieś miesiące na minus. To jest raz, a druga sprawa, w tym momencie właściciele już wiedzą, jakie są cykle i będą spodziewać się, że dany miesiąc będzie słabszy. Tym samym budowanie tej poduszki powietrznej, budowanie środków na to, żeby móc za to wszystko zapłacić, będzie bardzo, bardzo istotne. Więc raz jeszcze podsumowując, Nie podchodzić emocjonalnie, czyli starać się zrobić ten dystans, na pewno będziecie nabierać z czasem prowadzenia firmy. Starajcie się budować poduszkę finansową dla waszego przedsiębiorstwa, ponieważ ona również pozwoli wam zdecydowanie spokojniej spać. Oraz plan. Mieć plan i budżet finansowy, jak i plan działania, co się będzie działo w firmie, co się wydarzy, jeżeli będzie taka, a nie inna sytuacja. Oczywiście nigdy nie jesteśmy w stanie przewidzieć 100% różnego rodzaju wersji czy 100% różnego rodzaju scenariuszy, które mogą się wydarzyć w naszym biznesie, w otoczeniu biznesowym, bo na przykład mało kto byłby w stanie przewidzieć, że za 3 lata być może będą bardzo wielkie upały albo bardzo wielkie ulewy, które mogą mieć na przykład wpływ na funkcjonowanie naszego biznesu, bądź w łańcuchu tym, co my robimy, to będzie miało gdzieś jakiś skutek, prawda? Więc tutaj w niektórych przypadkach nie jesteśmy w stanie w 100% sobie tego wszystkiego gdzieś zaplanować. Bo jeżeli będziecie działać pod wpływem czasu, stresu, braku pieniędzy, to będziecie podejmować bardzo dużo złych decyzji w waszej firmie, która może zadecydować o tym, że no niestety w waszej firmie może być nieciekawie, może nie być wcale tak fajnie, czego nikomu nie życzę. Więc właśnie zbudowanie odpowiedniego zabezpieczenia, takiego muru ochronnego będzie powodowało, że ten biznes będzie spokojniejszy. Więc dla każdego z Was życzę, żeby właśnie usiąść, zastanowić się nad tymi rzeczami, w jaki sposób możemy sobie zabezpieczyć firmę, żebyśmy nie mieli tych emocji i żebyśmy nie podchodzili emocjonalnie do firmy. To się będzie wiązało również w niektórych strategiach i niektóre osoby, co stało się trochę bardziej popularne dzięki temu, że mamy internet dostępny, że przygotowują swoją firmę do sprzedaży, czy przygotowują swój exit z firmy. I tutaj również, jeżeli dobrze do tego podejdziemy, nie będziemy podchodzić emocjonalnie, że my tej firmy nie sprzedamy, bo myśmy ją sami zrobili. I tak naprawdę to będzie dla nas, że to jest zbudowaliśmy przedsiębiorstwo, które sprzedajemy, bo chcemy uzyskać to, tamto, czy chcemy mieć dzięki temu więcej naszej wolności, odzyskać jakąś część kapitału, być może zostać udziałowcem, ale mniejszościowym, gdzie nie będziemy podejmowali jakichś tam decyzji bezpośrednio w firmie i nie będziemy musieli się dzięki temu także i denerwować. Tutaj o jeszcze jednej rzeczą takiej zapomniałem, a mianowicie w momencie, kiedy wasze przedsiębiorstwo będzie trochę większe i zrobicie tutaj jakby kadrę zarządzającą, która będzie większa, gdzie te decyzje będą często podejmowane nie tylko przez was, ale i przez kilka osób, ten stres również będzie spadał, ponieważ się rozłoży częściowo na inne osoby, będzie to możliwość dyskusji w momencie, kiedy macie sytuacje kryzysowe.
W momencie, kiedy jesteście tylko wy sami, a nie macie kadry zarządzającej, nie jesteście osobą, czy jesteście osobą, która prowadzi jeszcze pracę operacyjną w firmie, no to ten stres także będzie gdzieś tam musiał na was spoczywać. A w momencie, kiedy już przechodzicie jakby do zarządzania firmą, mniej do pracy taką w takich rzeczach bezpośrednich, tak naprawdę te emocje, strach i bezpieczeństwo firmy no po prostu będzie rosło. Więc tak jak tu jeszcze podsumowując mówię, pamiętajcie o tym, aby starać się budować w firmie poduszkę finansową, mieć dobry plan i mieć jakiś wariant awaryjny dla siebie, gdzie macie sytuację mniej stresową. Tak jak mówię, każdy z nas inaczej będzie na to reagował. Jeden będzie potrzebował pójść pobiegać, inny będzie potrzebował 2 dni odpoczynku albo oderwania się od tego wszystkiego, jeszcze inny będzie potrzebował tylko pójść, zrobić sobie kawę. Więc każdy z nas będzie to sobie robił inaczej. Więc przećwiczcie i przetrenujcie te wszystkie rzeczy. Ja Was wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiam. Zapraszam do materiałów i do informacji, które umieszczamy na naszych stronach internetowych czy na naszych social mediach, do subskrypcji kanału czy Szymon Niestryjewski, czy moich innych firm. Wszystkie informacje znajdziecie w opisie tego wideo. Jeżeli ktoś, kto ogląda to wideo, będzie potrzebował konsultacji, będzie potrzebował porozmawiać o tym, w jaki sposób rozwinąć biznes, w jaki sposób bądź co zrobić w swoim biznesie i jeżeli żeście gdzieś utknęli, bardzo zapraszam na konsultację do mnie. Dziękuję bardzo i pozdrawiam, miłego dnia życzę.